A może zaczniemy tak nietypowo. Może zaczniemy właśnie w ten sposób. 7:54. 55 już na zegarze. Za 5 minut zostaną otwarte bramki. Tam już czekają pierwsi miłośnicy porannego sztruksu, którego na Słotwiny Arena nie brakuje. Jak będzie wyglądał dzisiejszy narciarski dzień, jak wyglądają warunki narciarskie w Krynicy Zdrój, w ośrodku Słotwiny Arena, w ośrodku spod znaku pingwina, dowiecie się w tym odcinku. Serdecznie zapraszam, tym bardziej, że tam w tej mgle, a właściwie powyżej tej mgły, zaczyna się bajkowa kraina. Zapraszam do oglądania.
Like the rainbow, it's calling me. Like the rainbow, the rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow, like the rainbow.
Dzień dobry.
Odwiedzając Słotwiny Arena zawsze staram się zarezerwować nocleg w ośrodku. Obiekt ma wyjątkowy klimat, wygodne pokoje, bardzo miłą obsługę, smaczną kuchnię i położony jest tuż przy stoku. Nie inaczej było tym razem. Po porannych lotach nad chmurami wróciłem z powrotem do pensjonatu, po Zosie, która w międzyczasie jeszcze dosypiała w pokoju. Zjedliśmy smaczne śniadanie z widokiem na stok, a następnie udaliśmy się na dalszą część nagrań.
Śpiochy wstały, więc zrobiło się troszeczkę więcej osób w oczekiwaniu na kanapę, ale to troszeczkę więcej to jest ile? 3-4 minutki stania tutaj, bo na Słotwince jest pusto, jeździ się na okrągło. Aha, a propos śpiochów jeszcze. Mówię o tym, że jak ktoś był tutaj na 8 rano, to jeździł na przykład przez 2-3 godziny na okrągło, non-stop, po idealnie wyprasowanym stoku, a teraz jest porysowany. <laughs> No bo tak to wygląda, że stok jest porysowany. Warunki są petardinio. Uderzam na górę, objedziemy trasą dookoła świata, pojedziemy na Słotwinkę, zobaczymy, co tam słychać w Snowparku, wrócimy tutaj, jeszcze raz wyjedziemy, tak żebyście zobaczyli, jak wygląda ostatni tydzień ferii w Polsce, warunek w Słotwiny Arena. Na główny stok jeszcze wrócimy, ale pierwsze zabieram Was na trasę dookoła świata, którą przejadę pod kanapę Słotwinka. Tam sobie chwileczkę pojeździmy razem, polatamy, a potem wrócimy na stok główny. Trasa dookoła świata to najdłuższy przejazd w całym ośrodku Słotwiny Arena, dedykowany przede wszystkim osobom, które chcą przejechać na drugą stronę, to raz, które nie podjechały samochodem na parking, bo tam można podjechać pod samą kanapę, i rodzinom z dziećmi, dzieciakom, które po prostu chcą sobie podziwiać widoki dookoła i spokojnie, bez żadnych kompleksów i obaw o to, że stok będzie zbyt stromy, przemierzać tutejsze stoki. Na chwilę przystanę w tym miejscu, ponieważ tutaj jest przejazd w kierunku stoku głównego, w kierunku trasy numer 1, jadąc którym ominiecie część stromą stoku i dojedziecie do dolnej stacji głównej kanapy. A ja jeszcze teraz troszeczkę z łyżwy, bo się zatrzymałem, przejadę dookoła świata i zabiorę Was na Słotwinkę.
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, The rainbow. Like the rainbow. Like the rainbow. Like the rainbow. The rainbow. It's calling.
Dojechałem już do kanapy Słotwinka, więc zanim wyjadę na górę, kilka słów o ofercie ośrodka Słotwiny Arena. Do naszej dyspozycji mamy dwie nowoczesne, czteroosobowe, wyprzęgane kanapy z osłonami. Nowoczesny system naśnieżania zapewnia świetne warunki narciarskie na trasach o łącznej długości ponad 7,5 km. Na głównym stoku wytyczone zostały dwie czerwone trasy dla zaawansowanych, z których trasa numer 1 ma homologację Międzynarodowej Federacji Narciarskiej FIS.
Like the rainbow.
Niebieska trasa numer 8, około 500 metrów długości. Tu jest duża gwarancja tego, że jak tam będzie kolejka przy głównej kanapie, to tutaj będziecie jeździć na okrągło. Znaczy prosto, nie w kółko. <laughs> Wiecie, do czego zmierzam. Chodzi mi o to, że jest to świetny stok dla osób, które chcą poczuć bakcyla narciarstwa. Ale powiem wam, że gdyby tutaj był mrozik, no to i tak prędkość będzie odpowiednia. To nie jest tak, że ten stok jest taki totalnie płaski i że nie poczujecie wiatru we włosach. Ta druga część stoku już jest taka, że gdyby tu było twardo, lekko zmrożone, no to można by było troszeczkę poczuć krawędzie i tą dynamikę w udach. A dzisiaj mamy piękną, wiosenną jazdę. No w końcu już marzec za pasem, będziemy mówić już o marcowych nartach.
Po Słotwince przejeżdżam ponownie na stok główny. Pokażę Wam, jak tu wyglądają przejazdy. Jest stąd świetny widok w kierunku wieży, najwyższego punktu ośrodka narciarskiego. Po lewej stronie zbiorniki, a za mną trasa rowerowa, która tutaj jest wytyczona, bo trzeba powiedzieć sobie tutaj wprost, że ośrodek oczywiście jest czynny w lecie. Poza wieżą widokową, poza ścieżką w koronach drzew. Macie tu też do dyspozycji bike park. Można pojeździć po singlach o różnym stopniu trudności, od tych łatwych do tych bardziej trudnych. Ale my skupiamy się dzisiaj na białym, bo pogoda przepiękna. Miałem nagrywać ten film wczoraj, ale niestety pogoda spłatała mi psikusa, bo poranek był cudowny, co widzieliście na ujęciach. Natomiast później chmury zamiast, tak jak dzisiaj, pójść sobie gdzieś tam w kierunku dowolnym, ale nie pozostawać tutaj w Krynicy, niestety zrobiły mi psikusa i zostały, i jeszcze co gorsza podniosły się, także więc wczoraj wieża widokowa skryła się w chmurach, nawet z Jaworzyny Krynickiej nie było widać jej czubka. Wcześniej opowiadałem Wam, że Słotwiny Arena to ośrodek narciarski dla każdego, ale z dużym naciskiem na wypoczynek rodzinny, z dużym naciskiem na wypoczynek dla osób stawiających pierwsze kroki, plus wypoczynek z dziećmi. Tu macie przykład miejsca Polany Kubusiowej, gdzie możecie przyjść z pociechami, gdzie osoby, które pierwsze stawiają kroki, które dopiero zaczynają swoją przygodę na białym, mogą przyjść i pod okiem profesjonalnych instruktorów poślizgać się, zrobić te pierwsze szusy na nartach. A tak przy okazji tu mieszkają ratraki. O, kolejka już jest troszeczkę mniejsza. To jeszcze kilka zjazdów trasą główną dla Was.
Przyszedł czas na stok główny. Szerokości tutaj Wam nie zabraknie. Możecie sobie wybrać lewą stronę, prawą stronę. Strony oddzielone są armatkami postawionymi na wieżach. I tutaj taka ciekawostka, ale opowiem Wam za chwilę, jak zjadę do takiej armatki. Jestem już przy jednej z takich armatek. Armatka stoi na wieży. Wieża ma gdzieś powiedzmy sobie 4-4,5 metra wysokości. I <laughs> dlaczego się tutaj zatrzymałem? Bo 2 tygodnie temu wróciłem z Japonii i zrobiłem sobie, jakoś się tak ustawię, o, takie zdjęcie. Tak, tutaj jest to zdjęcie i tu jest armatka, widzicie? I tu jest pod armatką wieża. Ta wieża taka wysoka. <laughs> Teraz popatrzcie, ile tam było śniegu. Powiem wam dokładnie, 4 metry. Nozawa Onsen, 4 metry śniegu na trasie. Ktoś może zapytać, to po co im te armatki? No właśnie, po co armatki? Ktoś ma jakiś pomysł? Po co w takim ośrodku jak Japonia, gdzie jest 4 metry śniegu, potrzebne są armatki? Bo to jest przemyślany zakup. To nie jest tak, że ktoś wyrzucił pieniądze, bo nie wiem, dostał za darmo. Nie, nie, nie. Nomen omen, taka armatka kosztuje z taką wieżą 100 tysięcy złotych, więc to są duże wydatki. A widzieliście, ile tych żółtych armatek stoi tutaj w Słotwiny Arena. Teraz możecie sobie pomnożyć to razy ilość tych armatek i dowiecie się, ile trzeba zainwestować tylko w część systemu naśnieżania. Jeżeli chcecie wiedzieć szczegóły, proszę uprzejmie, zapraszam, tu będzie z tej albo z tej strony link do filmu o systemie naśnieżania, o jego kosztach, o tym, jak funkcjonuje. Serdecznie zapraszam do oglądania, dlatego że później czytam dużo komentarzy, które są odklejone od rzeczywistości. Ludzie narzekają, piszą, że ośrodki nie przygotowują stoków, że nie potrafią naśnieżyć, że nie potrafią zadbać i tak dalej. Piszą kompletne bzdury odklejone i Warto po prostu poczytać, żeby wiedzieć, na czym polega naśnieżanie, jak to funkcjonuje i dlaczego na stoku czasami są muldy, dlaczego ich nie ma, dlaczego śnieg jest czasami jak kasza, dlaczego czasami jest taki jak tutaj mięciutki, a czasami mamy twardy beton. To wszystko w tym odcinku. Tym razem to nie Zosia mnie wyciągnęła, tylko ja wyciągnąłem Zosię. Zrewanżowałem się za film o Skolnitym. Zapraszam do oglądania. Tu gdzieś jest link. My już się zbieramy do domu, niestety, ponieważ tatuś jutro pakuje manele i jedzie do Warszawy na lotnisko i pojutrze wylatuje do słonecznej Hiszpanii. Oczywiście na co?
Na narty.
No właśnie, na narty. Także jeżeli się podobało, to łapka w górę, subik, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli będziecie się wybierać za granicę, to pamiętajcie o ubezpieczeniach. Link do porównywarki ubezpieczeń macie w opisie do tego filmu. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Z jakiego ośrodka? Zapewne z hiszpańskiego. Z ośrodka Sierra Nevada. Na razie trzymajcie się. Cześć!
Pa!